Też mam takie odczucia, brakowało nam zdecydowanie pazura, bo umiejętności sportowe jestem pewny, że mamy o klasę wyższe od Będzina. I jak tylko wyszliśmy na swój rytm, no to odskakiwaliśmy szybko na, na pięć sześć punktów. Niestety potem wkradł się jakiś brak, brak koncentracji, jakieś głupie błędy, które normalnie nam się nie, nie przytrafiają. Ja już chcę o tym zapomnieć, zapomnieć o tym meczu, mamy trzy punkty, cieszymy się z tego. Też trochę mocniej dołożyliśmy na siłowni. Nie wiem, czy to, czy to tego wina, czy nie, zobaczymy. Jak będziemy bardziej skoncentrowani, umiejętności mamy. Cieszę się, że mamy trzy punkty, bo cały czas jesteśmy w grze i walczymy o coś. Ten sezon się nie kończy. Bardzo się cieszę z tego.
Myślę, że dla wielu mógłby być sensacją, szczególnie że gramy u siebie, a tutaj jesteśmy mocni. Mecz yy, z rodzaju tych cięższych, ponieważ to my jesteśmy w roli faworyta i to my musimy te trzy punkty zostawić u siebie w domu, a drużyna z Będzina tak naprawdę nie ma nic do stracenia, walczy, szarpie tyle, ile może o to, żeby, żeby pozdobywać punkty. Nam gdzieś uciekła koncentracja chyba w pewnym momencie. Ja cieszę się, że mogłem wejść i pomóc drużynie, że udało się zamknąć mecz w czterech setach, e, szczególnie z dodatkowym smaczkiem, że, że w tej drużynie grałem rok temu, więc e, z chłopakami się znamy. To dodało takiego małego smaczku, tak, dokładnie. Oczywiście, że tak, dlatego trzy punkty tutaj były bardzo cenne dla nas. E, walczymy o to, żeby być w play-offach, walczymy o to, żeby, żeby grać dalej i bić się tutaj z najlepszymi. Nie mam żadnych kompleksów, wychodzimy w każdym meczu i, i po prostu gramy na maksa tyle, tyle ile mamy. Mam nadzieję, że, że uda nam się tym dojść do play-offów.
Przyjechaliśmy się tutaj e, bić o, o, o punkty i, i przez moment, e, przez moment wyglądało to bardzo dobrze. Później e, świetna dyspozycja Halaby i, i troszeczkę nam ten set e, wybił z głowy. No my się jakimiś, jakimiś tam swoimi problemami jakby na co dzień też e, zmagamy, no bo jakby nie mamy pełnego składu, jeszcze też Depo tam akurat wczoraj coś tam z nogą mu się stało. Nie chcę na to zwalać, ale to, to jest zawsze jakiś każdy element jakości do, do, do treningu czy do grania. Dzisiaj zostawiliśmy tyle, ile e, mogliśmy, ale zabrakło. Na pewno, na pewno widziałem walkę, na pewno widziałem zombie, zaangażowanie, no i e, chciałem Ci bardzo podziękować za te słowa, bo to e, jakby dajemy tyle, ile możemy dać. Dzisiaj daliśmy tyle, ile mogliśmy dać. Wiadomo, że chcieliśmy wygrać i grać o punkty, ale można zejść z boiska przegranym i można zejść z boiska przegranym. I ja dzisiaj z tych ludzi, którzy grali, jestem dumny, bo po prostu odpalali ile mieli, robili co mieli. Błędy to jest, siatkówka to jest gra błędów, ale, ale graliśmy na, na, na pełnym ryzyku i staraliśmy się to wyrwać.
Nie udało się, ale z postawy jestem zadowolony.